Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzielą, nie kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończymy aferą. Pum! Szybko wyłapa na rej, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem, na Wisłostradę jadę jak uralem. Na całej pizie przed fotoradarem, nie lubię typy, kochają funky. My oryginał, nie pierdolę plastyk, wisi od kartki, złote zegarki, gdzie są cztery, system Nike. Pum! E, miejska dżungla. Nie zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka, robię dwutak, w szerach spada łuska, zemsta zabójstwa, brudne ręce krwi bluzka. Jadę pośród bar, dwóch typów problem ma, podchodzę do nich sam, wystraszeni goryla, u, u, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. U, u, pseudo kozak, dla nich serca już nie mam, nie ma, że boli, stawię do walki, łamię ręce obite czaszki, brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres, wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą, zawsze mnie obcinają, kręcę na dwóch, alonga, anga, czarnuch, tam dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kumpla, w kieszeni gotówka, robię dwutak, po ciałach spada łuska, zemsta zabójca, brudne ręce w krwi bluzka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka, robię dwutak, po ciałach spada łuska, zemsta zabójstwa, brudne ręce w krwi bluzka. Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzielą, nie kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończymy aferą. Pum! Szybko wyłapa na rej, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem, na Wisłostradę jadę jak uralem. Na całej pizie przed fotoradarem, nie lubię typy, kochają funky. My oryginał, nie pierdolę plastyk, wisi od kartki, złote zegarki, gdzie są cztery, system Nike. Pum! E, miejska dżungla. Nie zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka.
Miejska dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka, robię dwutak, w szerach spada łuska, zemsta zabójstwa, brudne ręce krwi bluzka. Jadę po bar, dwóch typów problem ma. Podchodzę do nich sam, wystraszeni goryla. U, u, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. U, u, pseudo kozak, dla nich serca już nie mam. Nie ma, że boli, stawię do walki, łamię ręce obite czaszki. Brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres. Wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą, zawsze mnie obcinają. Kręcę na dwóch, alonga, anga, czarnuch. Tam dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Miejska dla, w kieszeni gotówka. Robię dwutak, po ciałach spada łuska. Zemsta zabójca, brudne ręce w krwi bluzka. Dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutak, po ciałach spada łuska. Zemsta zabójstwa, brudne ręce w krwi bluzka. Bum!